To takie krótkie rezumé dotyczące tegorocznej imprezy. To już impreza 23. Od 3 lat jest krótsza, bo tylko 5-dniowa, od czwartku do poniedziałku. Zaczynaliśmy jedną z kilku plenerowych imprez paradą łazarską, odbytą po raz szósty. Z innych imprez plenerowych, takich szkolnych, to piknik w gimnazjum numer 51. Były też wystawy, proszę Państwa, w tym fotograficzne. Była wystawa uczniów ze szkoły podstawowej numer 77, spacerkiem po Łazarzu. Druga wystawa fotograficzna to wystawa Klubu Miłośników Fotografii przy Klubie Krąg. Klub powstał niedawno, 3 miesiące temu, założony przez pana Jana Kurka, którego serdecznie witamy. Z wystawą można się zapoznać w korytarzu. Myślę, że ciekawo wizerunek Łazarza się prezentuje. Wystawy plastyczne. Jedną z tych wystaw była pokonkursowa wystawa prac Łazarz moich marzeń w METK numer 3.
Cześć.
Co wyrychtowano? No święto jest na Łazarzu, nie?
No, zostawiamy się tu z...
No. Ja się po staropolsku kulturnie też przywitам, bo ja jestem kulturne dziewczę. Pochwalony szczęść Boże, kochani. Kultury ciąg dalszy, trzeba się na początek przedstawić. Sylwia jezdym, po moim ślubnym Galasowo, a ze chałupy po łejcu Bejaminie Prędko. Wiaruchna kochano, żebyście wy widzieli, co mnie ostatnio spotkało. Parę dni temu, jakoś we środę? No, dobrze godum, we środę, zaraz po czwartku, bo akurat podawali ten mecz w piłkę pokopaną. Mój ślubny od razu wsadził klukę w to nasze grajotko i komplet go nie ma. Za kim on jest taki kibol? Nie wiem, ale odkąd pamiętam, to tak prąd darmo w chacie marnuje. A żeby jeszcze był cicho? Nie, ten się wydziera na całe gardło. Spalone, Elwa, korner, zoluj, zoluj, ciąg po swoim. I takie tam głupoty. A żebyście widzieli, jak on się denerwuje, jak w czasie jedenastki odkurzą kryształ. A czy to moja wina, że kryształ stoi na telewizorze?
Wiync w tã środã tak so myślã, że jak ôn je chwilowo niepełnosprawny inaczyj, to darmo w chacie czasu marnować niy bydã, niy? Ino so wyletã na jakie zakupy wiynksze.
Prawda?
Brawa dla Sylwii. Bardzo prosimy.
Ta nagroda będzie, zanosi się, że będzie wieczna. Tak długo, jak będzie istniał krąg, jak będą trwały Dni Łazarza. Tak mi się wydaje. A chodzi o nagrodę imienia Stanisława Strugarka. I myślę, że to, co Sylwia tutaj zrobiła, nie trzeba już uzasadniać, że ona w tym roku zasłużenie dostanie tą nagrodę. Ja tylko dla formalności powiem, że ta frechowno kobita, ale dobre ma serce, bardzo, no, parę lat temu, a było to niedawno, prawda? Występowała w tym konkursie Godejcie po naszemu jako uczennica i wielokrotnie była laureatką. Dzisiaj, jak Państwo widzą, występuje z sukcesem na estradzie. Sama sobie pisze teksty, albo z mamusią, tak?
Albo trochę pomagam sobie tekstami Juliusza Kubla.
Albo tak, ten żeś przerobiła, tak? Tak. Przerobiła tekst Julka Kubla i nie będę więcej nudził. Nagroda roku 2012 jest najbardziej zasłużona. Sylwia Prędka-Gala z Łopalenicy, proszę państwa.
Sylwia Prędka-Gala. Duże brawa.
Sylwio, gratulujemy i dziękujemy.
Dziewczęta, chodźcie.
Ale do naszej rodziny załogowej to też zaliczamy. Jarku, Feliksie, podejdźcie do nas. Jarku, jesteś tu? Był Jarek, a zniknął. Jest Jarek? Feliksie, prosiłem przecież. Panie Jurku, mogę prosić o pomoc, żeby podziękować naszej załodze klubowej. Proszę Państwa, ale chciałem też, w tej rodzinie klubowej jest moja żona Joanna, więc sobie... Dziękujemy, dziękujemy.
Nie spodziewali się, nawet są tak wzruszeni.
Nie, nie, nie spodziewali się.
Całkowicie się nie spodziewali.
No i jeszcze jest jedna osoba.
I poprosimy teraz, to jest grupa Patrol Poznań, kochani.
Nie ma osoba, znaczy grupa osób.
Patrol Poznań Ratunkowe.
Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. Jest przedstawiciel?
Tak jest.
Jest. Witamy kolegę.
Jest. Prosimy bardzo serdecznie.
Współpracujemy z wami już od wielu lat. Nigdy nie odmawiacie pomocy nam.
I zostańcie naszymi przyjaciółmi.
Jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Dziękuję w imieniu drużyny i moim za współpracę, jaka miała dotychczas miejsce i jaka na pewno będzie miała w latach przyszłych jak najdłużej. Aby trwała.
Jesteśmy z wami, tak?
Dokładnie.
My z wami i wy z nami, tak jest.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Będę prosił pana przewodniczącego Jerzego Babiaka, który w tym roku przewodził obradom kapituły, o ogłoszenie werdyktu.
Oprócz tego, że 20 razy już żeśmy ten tytuł przyznawali, to proszę Państwa jeszcze przyznaliśmy tytuł Człowieka Stulecia. I tu przypomnę postać wielce zasłużoną dla Łazarza księdza doktora Czesława Piotrowskiego, budowniczego dwóch gimnazjów, wychowawcę młodzieży, budowniczego tych szkół, ale jednocześnie człowieka, który odbudował poznańską katedrę i przez 15 lat po wojnie odbudowywał księgarnię Świętego Wojciecha. Czeka, proszę Państwa, na upamiętnienie model pomnika. Jest w odlewni. Czekamy na uregulowanie spraw terenowych i czekamy na jakieś pieniądze, które pozwolą tego człowieka uwiecznić. Wybraliśmy również w międzyczasie człowieka dziesięciolecia i człowieka dwudziestolecia, którym był ksiądz Janusz Piotrowski dla odmiany. Z żalem, jak Państwo wiecie, opuścił nas w tym roku. Szanowni Państwo, no nie powiedziano tu jeszcze jednego, że Dni Łazarza to jest najstarsza cykliczna impreza tego typu w Poznaniu. A tytuł Człowieka Łazarza to jest jedyny taki tytuł w Poznaniu przyznawany przez lokalną społeczność. Tak jak mówi regulamin tejże kapituły, musi to być człowiek, który swoim życiem, swoją pracą, swoim działaniem odcisnął piętno na życiu tej dzielnicy. Coś musiał po sobie zostawić. Mogą zgłaszać, proszę Państwa, wszyscy obywatele, wszystkie organizacje, także wachlarz do wyboru jest szeroki. Nigdy, to jest taka zasada kapituły, nie ujawniamy ani ilu kandydatów, ani na jakiej zasadzie odbyło się głosowanie. Zawsze pozostanie jeden. I dzisiaj chcę Państwu przedstawić tego jednego, jedynego, bo już mówię, to jest on, człowiek, który, proszę Państwa, od wielu lat jest znany bywalcom tego domu. Jak sięgnę pamięcią wstecz, to prawie zawsze go tutaj pamiętam. Człowiek, proszę Państwa, który sieje wokół siebie radość, zaraża tym innych, ale oprócz tego uczy innych, jak tę radość przekazywać bliskim.
Mam przyjemność przedstawić Państwu laureata tegorocznej nagrody, pana Bogusława Duszyńskiego. No, panie Bogusławie, jeszcze raz serdeczne życzenia, bo 100 lat to jest mało dla pana. <laughs> Znacznie, znacznie więcej.
Jestem bardzo wzruszony.
Dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję.